Dobry, dzisiaj chciałbym zatestować ten fidget spinner, który kupiłem ostatnio w sklepie za 18 zł. W ogóle słyszę, że ludzie kupują te fidget spinnery za jakieś kosmiczne ceny, ale przechodząc do samego fidget spinnera, jest tęczowy. Nie pytajcie się, czemu kupiłem tęczowego. To nie tak, że nie jestem gejem. Nie jestem gejem. Kupiłem tęczowego, bo mi się podobał. Macie coś do tego, że kupiłem tęczowego fidget spinnera? Macie coś do tego, wy homofobii jedne? A tak potem to się kręci i można robić różne triki. Kurna. A no i od razu jeszcze może wspomnę o wadach mojego modelu. Ta jedna część bardzo często odpada i trzeba ją przyczepić. No i co, przydałoby się coś z tym zrobić. No i jeszcze tutaj jest takie pęknięcie przez to. O, ten akurat element bardzo łatwo wychodzi. Ale kogo to do cholery obchodzi, to fidget spinner. Nie można robić różne triki i tego. No, udało się akurat tym razem, więc tak, nie wypadł mi, nie umarł. Będzie nieśmiertelny ten fidget spinner. No. Ale poza tym to chciałbym zareklamować ten fidget spinner, bo jest fajny, bo to fidget spinner. Fidget spinner nie jest fajny. Ale ogólnie to w ogóle znalazłem takie fajne użycie fidget spinnera dla gamerów. Mianowicie jak szuka wam grę, to można z niego skorzystać. Jeśli jeszcze na to nie wpadliście. A i czemu nie było tak długo filmów na kanale? Bo nie było tak długo filmów na kanale, bo byłem łaskawy dla was i nie chciałem, żebyście dostali raka dupy tak szybko. Ale już wciąż znowu nagrywam, więc dostaniecie mimo jednak tego raka dupy. Tak. I nie było filmu na Dzień Dziecka. Znaczy ja dostałem coś na Dzień Dziecka. Znaczy ja dostałem na Dzień Dziecka, tylko ja... To takie wielkie, że ja tego... Ja... A jest to do widzenia, dobra, kończę z tym. Cholera, jak to się wyłącza?